Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj będzie przekaz taki, z bliska pokażę wam pałac. Tu niedaleko nas pałace są. Są pałace zostawione. Zostawili te łone. No a wiecie taki mam radosny nastrój, bo jest słońce, piękna pogoda, jest ciepło, 17, Jakubowski się ubrał jak na zimę, ale trudno, bo on głupi jest, w sensie ja. A tu mamy panie kaczki dwie i one krzyczą głośno na mnie, żebym sobie poszedł, bo im przeszkadzam pewnie. Omawiają jakieś ważne sprawy biznesowe. To jest całe Birmingowo, czyli te kanały nasze. Znaczy nasze, tych kanałów jest tutaj dużo, nie wiem czy wiecie, Birmingham jest okrzyknięte jako czekajcie, bo muszę się skupić. Birmingham jest okrzyknięte taką Wenecją Wielkiej Brytanii. W sensie ilość kanałów tu jest bardzo duża. Ja mieszkam niedaleko takiego jednego właśnie. A teraz idę, bo idę od koleżanki. I co chciałem powiedzieć właśnie o tych, właśnie cicho, chciałem powiedzieć o tych, cicho. Teraz mówię, wszystko jest czystą hipotezą, to jest czyste podejrzenie tylko i wyłącznie. Tu ja w ogóle to chodzi właśnie o to, żebyśmy wspólnie ustalili, co jest prawdą, a co fałszem, bo żyjemy w takich czasach, że niczego, naprawdę niczego nie można być pewnym. Więc ja słyszałem, wiewiórki na mieście mówiły, że podobno, więc chciałbym się upewnić, czy to jest prawda, jak ktoś z was ma wiedzę, to poproszę w komentarzach, że rząd polski podpisał taką ciekawą umowę z rządem Izraela, która tak w dużym skrócie ma za zadanie spowodować, że obywatele izraelscy, którzy będą chcieli zamieszkać na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, będą jakby z automatu dostawali wszystkie uprawnienia, świadczenia socjalne, świadczenia zakwaterowania, pomoc społeczną i tak dalej, i tak dalej. I że to takie gwaranty zrobili. Ja się próbuję gdzieś dogrzebać do informacji, czy to jest prawdą, czy nie. I znajduję albo informację, że to kompletna bzdura, albo znajduję informację, że o Boże, Boże, teoria spiskowa się w ten, ale nie ma nigdzie rzeczowego opracowania, żeby to tak uzasadnić. Dziennik ustaw jest i czytałem umowę, no ale wiadomo, to jest umowa z dzienniku ustaw, więc to niekoniecznie musi być, znaczy to jest ta rzecz, którą można to chyba jakoś tam inaczej interpretować. Ja nie jestem prawnikiem, więc ja sobie mogę to przeczytać i na tyle, na ile rozumiem, to rozumiem, ale jeszcze wolałbym, żeby ktoś mi to dotłumaczył na przykład, nie? Może tak być. No, więc to taka prośba, gdybyście mieli gdybyście mieli taki dostęp do takiej wiedzy, to bym bardzo chętnie poprosił. Dlatego, że pomogłoby mi to w zrozumieniu sytuacji, która panuje wśród naszych braci w wierze. Czemu oni to w ogóle chcą tu przyjeżdżać? Bo skoro taką umowę podpisano, to widocznie jest zapotrzebowanie na nich. Może do pracy chcą jechać? U nas lepiej płacą podobno niż w Izraelu. Tak słyszałem. To wszystko też mówię, wiewiórki na mieście takie rzeczy gadają. Jest piękna, piękna, piękna aura. Coś pięknego. No coś pięknego. Nagranie będzie krótkie, bo ja urządzę gotowanie po to, żeby wam omówić bardziej, bo jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na to, wiewiórki na mieście mówią, że El Duce z Pinokiem sprzedali lasy państwowe, oddali je we władanie właśnie firmie z Eskimolandii.
I że Eskimosi dlatego teraz takie są wycinki lasów w całej Polsce, bo Eskimosi drewna nie mają. I se rżną ile wlezie w Polsce i wywożą. Tak słyszałem, wiewiórki tak mówią. Inną rzeczą wiewiórki mówią, że podobno właśnie Eskimosi też wykupili polskie wodociągi, wszystkie. I że właśnie, znaczy prawie, i że w 90% woda w kranach, która płynie, to płaci się za tą wodę właśnie do Eskimolandii, bo że oni tam ten lód kopią i z tego lodu przetapiają, wytapiają wodę i ta woda jest ich. I to też trzeba wszystko sprawdzić. To będziemy tak pomału drążyć takie teorie spiskowe. Ja się też lepiej przygotuję do tego wszystkiego, bo na razie to mówię wszystko z pamięci, a wolałbym mieć dokumenty przed twarzą i o tym wszystkim mówić. A teraz wychodzę sobie z kanału, proszę Państwa, do ulicy Głównej i zmierzam w kierunku miejsca przeznaczenia, <laughs> czyli do domu swojego. No nie chcę Was ulicą prowadzić, bo to może być niebezpieczne dla Was, bo będzie za dużo ołowiu albo tlenku węgla. Jak tam chcecie. No, fajne. Zauważyliście, że księżyc świeci w dzień? Po raz kolejny zadaję pytanie, jak to możliwe, skoro on świeci światłem odbitym. Ale ja się nie znam, nie jestem astronomem, nie jestem ekspertem. W dupie byłem, gówno widziałem, w związku z czym no raczej nie odpowiem wam na to pytanie. No i tyle. I co, mamy 4 minuty, ciągniemy do 5. Chciałem tylko powiedzieć, że <coughs> z moim gardłem już lepiej. A dlaczego? No to jest dosyć ciekawa kwestia, dlaczego moje gardło było atakowane. Nie jest to kwestia ezoteryki, chociaż też podobno. Jakaś tam wróżka cipuszka, której się naraziłem, bo krytykowałem jej metody postępowania. Postanowiła atakować moje gardło, bo to wrażliwe u mnie, ponieważ ja żyję z mówienia. Nie wyszło jej, bo jest kiepska, <laughs> ale oprócz niej atakowało mnie również takie małe mikroby, nie były to wirusy. No, nie były to wirusy. Okazało się, że w sypialni, w której śpię, mam taką zabudowaną wielką szafę z lustrami, dwoma. I za tą szafą, której nigdy, nigdy nie odsuwał, bo jest wielka, a trzeba było ją odsunąć, bo wpadło mi tam coś bardzo ważnego, dużego. Odsunąłem się, okazało, że za ścianą jest co? Pleśń. I co się działo? Jakubowski przez chyba nie wiadomo jaki długi czas spał sobie z pleśnią w pokoju. Ha! I to prawdopodobnie było przyczyną. Chociaż może tych przyczyn było kilka, bo to było to może połączone jakby, wiecie co, wspólnie faktory tego, że była se pleśń, za dużo gadałem, wróżka atakowała i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego podstępne mikroby w innej formie, albo żyjątka gwiezdne, które spadały na moje okno w nocy. Dobra, kochani, fajna kanikuła. Kanikuła, kanikuła. A nie, po rusku nie śpiewamy dzisiaj. A to jest kościół na rogu. To jest kościół świętego czegoś. To jest ten kościół murzyński, to jest kościół Mudzina. <laughs> Słyszałem takie określenie za murzynów, Mudzina. To jest kościół Mudzina i tam się Mudzina spotykają co niedziela Jak na karuzeli na Bielanach. Heja, heja. To mówiłem ja, Jakubowska. A jeszcze dojdziemy z wami do torów kolejowych, bo wam chcę pokazać dolinkę w dolinie. Bo jest dolinka, rolnik sam w dolinie, a tu będzie biegacz sam w dolinie, bo to jest dolina, w której ludzie biegają. Bo tam są takie trasa rowerowa, która nie służy rowerom, tylko ludziom, którzy biegają joggingowo. Czyli jogging robią, w sensie. Uwaga, musimy przejść przez ulicę w miarę bezpiecznie. Zaczyna się wiosna. Słońce świeci, ptaszki śpiewają, gówna w trawie śmierdzą, także już jest okej. Pomalutku, po cichutku. A to jest Church of God Prophecy. I tu mają Service Times nawet. Ale to wygląda trochę jak bunkier atomowy. Ale to jest kościół Mudzina, pamiętajcie o tym. Niedaleko Jakubowskiego. Teraz przechodzimy przez most na rzece Kwaj. <laughs> Pamiętacie, jak mówiłem o tym, o Kwaju? No, to jest taka miejscowość Kłaj w Małopolsce. Ja kiedyś się strasznie śmiałem, że zadzwoniła jakaś pani z jakiejś gazety i chciała się zapytać o życie, o życie ekonomiczne Kłaju. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Kłaju, nie nabijam się z was, to po prostu śmiesznie zabrzmiało. Można rzece Kłaj i Kłaj miejscowość w tym. A tam nam takie wielkie wieżowce budują. A mówią, że kryzys jest. O. Tu są tory, to jest tory kolei podmiejskiej naszej. I do Manchestera droga też jest. Do Manchestera, tak, Manchestera to takie miasto na północy Anglii. Na północnym zachodzie. Tam port chyba nawet. Nie, bo to w Liverpoola jest port, a w Manchestera nic nie ma. Manchestera są Manchesterczycy. Dobra, dowcipnie się kończy. Zaczyna się poważnie. Muszę jeszcze po drodze pieczywo kupić. Zacząłem jeść pieczywo. I to białe. Boże, Boże, krucyfiksy lecą w moją stronę. Bo to się stało podobno strasznie, strasznie, straszne B, żeby jeść pieczywo białe. Tak wyglądają nasze kanały. To jest ten główny kanał, który biegnie do centra, do centro miasta. No. A przy okazji zobaczymy, jak sobie policja jedzie na sygnale, bo to nasza dzielnica taka jest, prawda? My to lubimy, jak tam coś wyje. Naprawdę. Jak tu nic nie wyje przez pół godziny, to ludzie się czują chorzy. A niektórzy czują niepokój, że coś się wydarzyło, skoro nic nie wyje. No, tak mamy. Jeszcze póki co można z telefonami na ulicy, w ręce chodzić, ale też już nie jest wskazane. Dobra, kochani, ja kończę. Tu wam mogę pokazać mój ośrodek zdrowia. Proszę bardzo, jakby ktoś chciał widzieć, to jest to. Ośrodek zdrowia Jakubowskiego, do którego czasami chodzę. Tu śmietnik, ale to nie Jakubowskiego. Tak, no, to jest, proszę państwa, Birmingham. Ja nie mogę powiedzieć, że to jest cała Anglia, bo to nie wiem, czy tak w całej Anglii wygląda, aczkolwiek ludzie z Londona mówią, że w Lądku Zdroju też syf podobny. I to wszystko też mudziny robią. No u nas mudzina to jest 40% obywateli. Potem mamy jeszcze drugie 40% to są Hindusi i Pakistany, a reszta to białe.
No, także my żyjemy, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale rasa biała jest rasą najmniej liczną na świecie, czyli my generalnie jesteśmy w największej mniejszości etnicznej świata. Więc jak mi jakiś czarny mudzina, biały mudzina też są, ale jak czarny mudzina mi mówi, że on jest w mniejszości, to ja mu mówię, ha, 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 nieprawda, nie znasz statystyk, wypierdalaj, bo jesteś brzydki czarny. Na przykład tak mu mówię. A on wtedy mówi, I don't understand. A ja mówię, widzisz chuju, było się uczyć języków w szkole, a tak to nie rozumiesz, o czym do ciebie mówię. Tu mamy centrum covidkowe. O, jeszcze raz się przejdziemy. Tutaj dobrze, że z wami idę. W sumie to przy okazji wam pokażę, że nam się 10 minut nazbierało, super fajnie. To nie chodzi o, proszę, tak są zajęci, kurwa, tak są zajęci, że sobie grilla robią. Nie wiem, czy coś widać. Tak jest zajęte centrum covidowe. Covidki już tu, prawda, stoją. Zobaczcie, jakie tłumy. Kurwa, nie uwierzylibyście. Tłumy jak chuj. Aż, zobaczcie, zobaczcie, to jest centrum covidowe. Centrum imienia Świętego Covida w Birminghamie. Nie? Takie są tłumy. Tam stoi pan. Nie? No. No, a tam się cieszą. Bardzo się cieszą. No, oni mają. Mają dużo czasu i płacą im za godzinę, więc się cieszą. Okej. To co, misiaczki, tam jest, a tam jest nasz posterunek policji, też was po dzielnicy oprowadzę. A tam jest nasz posterunek policji, tak, tam panowie dzielni policjanci, Dempsey, Murphy, Makepeace ciągle na tropie, wszystkiego, co się tylko da, a w szczególności COVID-a. No zobaczcie, jak pełno na covidzie jest. No na covidzie po prostu, o! Nie? Widzicie? Kurwa, tłumy wiwatujące wręcz. I pan covidowy, tak. To jest centrum covidowe. Taką mamy pandemię. I to on tu stoi już 3 miesiące i zawsze tak było. Żeby nie było, że teraz wymyśliłem, albo że przedtem jak już jest po covidzie i wszyscy zdechli. Nie, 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 tak nie jest. To może do Lidla pójdziemy. Właśnie, do Lidla po pieczywo miałem iść. Dobrze, że sobie przypomnieli. Dobrze, że jesteście ze mną i przypomnieliście mi, że mam iść do Lidla po pieczywo. Więc idę do Lidla po pieczywo. Tymczasem borem lasem, kochani, żegnam was serdecznie. Słyszymy się na gotowaniu. Nie będziemy gotować kaczki ani żaby, natomiast będziemy o tym rozmawiać, bo to ważne. Dla nas wszystkich jest, jako obywateli. To tymczasem papa.